Wszystkich bardzo serdecznie, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiejszy odcinek to jest, jak pewnie już po tytule wiecie, specjał i porozmawiamy o tej jakże tutaj magicznej kuli. Co ta kula w sobie posiada takiego niesamowitego, no wiele rzeczy pierwsze. Mamy się, znaczy <laughs> może pierw opiszę i później powiemy, jakie są właściwie takie ciekawe rzeczy. Mamy zasilanie, które idzie tutaj z tyłu do tego systemu, który jest tam w środku. Nie pokażę go, ale myślę, że kiedyś wam wyślę na poście zdjęcie z niego. I ono jest tam przetwarzane na wysokie napięcie i idzie tym sznureczkiem. Nie wiem, czy będzie go widać. O, tym bardziej na prawo idzie do mm, tej kuli. Jak już jest w tej kuli, ona później zbierają się tam bardzo to wysokie napięcie i próbuje uciec z każdej strony. Zaprezentuję. Też już jest zmyki, więc będę korzystał tylko z tego o tutaj czarnego. Wysokie napięcie idzie do góry i wszędzie idzie, bo próbuje znaleźć ujście. I teraz ciekawsza rzecz, jak dam palca, jak widzicie, napięcie znajduje ujście w moim palcu, uziemienie, dlatego idzie do mojego palca. Ciekawszą rzeczą jest to, że jak na przykład damy tak, idzie to do góry, ponieważ powietrze się nagrzewa, więc one unosi się całe, a no i po prostu wtedy się znowu resetuje. Można też dać dwa palce, ale po pewnym czasie zaczyna tego nie starczać, nie? O, trochę palca potem później pachną, ale dobra. Nie to jest tak właściwie ogólna część zabawna. Teraz za chwilę wam coś pokażę. Mm. Okej, jak nałoży, widzicie, nałożyłem na to folię aluminiową. Starczył też malutki kawałeczek, ale ja akurat miałem taki duży. I teraz jak odpalę, już widzicie, że pewna wiązka idzie tam, tam do góry. I co teraz się tak to właściwie tam dzieje? Otóż ładunki te zbierają się tam, co powoduje, że... Sprawdzę, jest, dobra. Teraz, jak się byście przyjrzeli, o, przepraszam, tło, jeśli byście się przyjrzeli, o, słyszeć malutkie iskry. Są to naprawdę słabe iskry, ponieważ są mało napięcie, ma, o małym natężeniu, ale jest to naprawdę wysokie napięcie. I to napięcie, już mogę was zapewnić, boli. <sighs> Tylko z powodu filmu i że to jest specjał, dotknę takiego, ale wam bym tego nie rekomendował. Dobra, szybko tylko. Raz, dwa, trzy.
<laughs> Czekajcie, bo to nie jest takie łatwe. Trzeba się psychicznie do tego przełamać. Raz, dwa, trzy. <laughs> Że tak przedłużam, ale to nie jest łatwe, bo ja wiem, że to boli. Raz, dwa, trzy. Oj. Dobra, nie jest aż tak źle. A, jak założycie? Nie lubię tego robić. O, teraz było widać lepiej. Przysmala mi trochę palca. Oj. Nie chcę już robić takich filmów. No i ten prąd po prostu sobie przeskakuje do mojego palca, co lepiej widać. O Boże. E, takim rzeczom można zasilić, bo po prostu te ładunki się zbierają i przez to jest łatwiej im się dostać, dlatego się tak dzieje. Boże, nie robisz takich filmów.